Dzisiaj zagramy w popisowy obby, czyli grę od Oranżady Hellena. Już wkrótce na grze Heleny wystartuje wydarzenie Summer Camp, w którym będziemy mogli spotkać się z influencerami. dwudziestego piątego lipca z KittyBellą, pierwszego sierpnia ze Smilexem, ósmego sierpnia z Szymkiem i czternastego sierpnia z Cebulsonem. Będziemy wtedy rywalizować z nimi w grze, dlatego żeby być jak najlepsi, przydałoby się trochę potrenować nasze skille. Tak więc dzisiaj właśnie to będziemy robić. Zostawcie w tym momencie łapeczkę w górę, a zanim zaczniemy trenować, to obczajmy sobie to lobby, bo jak widzicie, już na starcie w lobby jest sporo do zobaczenia. Tutaj mamy tabelę wyników, czyli tutaj po prostu są największe prosy, osoby, które najwięcej trenują. No słuchajcie, konkurencja jest dosyć spora. Tak więc musimy się postarać, żeby być lepsi. Tutaj na przykład jest też sklepik, który możemy sobie kupić bardzo fajne rzeczy, jak na przykład ubrania, jetpack jest nawet, różne traile, które są fajnymi ozdóbkami, emotki. No ale żeby coś kupić w sklepiku, to musimy najpierw zarobić pieniądze, a pieniądze zarabia się za branie udziału w obby. Mamy też tutaj taki mini tor, na którym się właśnie możemy rozgrzać przed tym obby, przed tym właśnie głównym torem. Także akurat jest na to czas, bo za kilka sekund rozpoczyna się nowa rundka i mamy tutaj modyfikator, musimy zagłosować. Dobra, daję, nie zdążyłem zagłosować. W każdym razie obby nam się rozpoczęło, w takim razie lecimy. Ła! Już na samym początku spadłem, no nie, to się nie zapowiada zbyt dobrze. Nie wiem, jakie utrudnienie zostało y, akurat wylosowane teraz, ale chyba jest to jakaś, jakieś szybsze bieganie czy coś takiego, bo mam wrażenie, że jestem strasznie szybki. Tak więc niby jest to utrudnienie, ale może to zrobić ułatwienie, no zobaczymy, jak to będzie. Zbieramy też tutaj te monetki. Okej, okay, bo właśnie te monetki możemy zbierać po prostu w ten sposób i też za ukończenie wyścigu je możemy dostać, tak więc no bardzo spoko. Im więcej monetek, no to tym więcej fajnych rzeczy możemy sobie kupić, dlatego postaram się ich zebrać jak najwięcej. Już mam sześćset osiemdziesiąt cztery, szybko to leci w ogóle. Zaraz sobie kupimy tego jetpacka, bo jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać na nas. Dobra, lecimy i teraz patrzcie, co mamy, jakieś rampy i tutaj jeżdżą deski na tym. Ogólnie mapy są bardzo ciekawe, jak widzicie, bo są naprawdę bardzo różne tutaj rzeczy, które może, musimy ominąć. No obby jest naprawdę mocne. Dobra, tutaj lecę sobie na skróty, pyk, pyk, pyk i teraz patrzcie, będziemy na ciężarówkach normalnie jeździć i musimy omijać te billboardy, które tutaj są, na przykład z Oranżadą Heleną i właśnie musimy <laughs> uważać, żeby się nie, na nie, nie nadziać. Teraz jest most, przeskakujemy i teraz szybko z drugiej strony, proszę bardzo. No widzowie, to obby <laughs> jest przepiękne po prostu. I w tym momencie dochodzimy do mety! Nie, na samym końcu, naprawdę. Zobaczcie, dosłownie na samym końcu skusiłem, ale dobra, spokojnie, nie poddajemy się. Próba numer dwa, proszę państwa, skaczemy dalej. Dobra, teraz na spokojnie i dojechaliśmy, jesteśmy, prawdziwy Ercio dociera na metę, jestem pierwszy. Aha, tylko że ja dołączyłem na prywatny serwer, to nic w sumie dziwnego, bo tylko ja brałem udział w tym wyścigu po prostu. Zaraz się przełączymy na publiczny serwer, żeby było fair, ale teraz tak, chciałbym sobie pójść do sklepu i coś tutaj fajnego kupić, bo mam już tysiąc pięćset kasy. Kupuję jetpack za osiemset pięćdziesiąt pięć, to jest fajne, załóż. Okej, to jest jetpack zrobiony z oranżady Hellena, naprawdę mega fajnie to wygląda. W tym miejscu, widzowie, mamy dedykowaną mapę do Summer Campa właśnie, dlatego zaraz wam ją pokażę. I tutaj jest taki sam, znaczy nie do końca taki sam wyścig, w sensie dalej, to jest dalej wyścig, ale tym razem jest to wyścig na krzas. Tak więc uwaga, ciśniemy krzas start, teraz muszę być jak najszybciej.
Minęły już dwie sekundy, jak widzicie, mapka też jest zupełnie inna. No generalnie fajnie, fajnie to wygląda, ale patrzcie, też mamy te busy, tylko one są teraz inne, wakacyjne, ale fajne. Ej, dobra, busy naprawdę kozackie, dawaj! Szybciej kierowco, szybciej, bo chcę tutaj pobić rekord. No jeszcze na razie nie mam rekordu, bo pierwszy raz to gram, ale chcę być jak najszybciej, więc lecimy. I fajnie ta mapka wygląda, naprawdę bardzo mi się podoba, są też właśnie produkty Heleny i tak dalej. O, i tutaj mamy teraz flamingi, a tutaj ktoś jest na tej mapie, patrzcie, dobra. Naszym celem jest wyprzedzenie go i on właśnie spadł na dół, dlatego może nam się uda to zrobić. Uwaga, pyk, ciśniemy, ciśniemy i skaczemy, jest, dobra. Teraz znowu mamy rampę, tylko że tym razem zamiast desek to są deski jakby surfingowe po prostu. I tutaj zwykłe hulajnogi, lecimy. pięćdziesiąt trzy sekundy, ojeju, nie wiem, czy to jest dobry czas, wydaje mi się, że dosyć słabo mi idzie, więc następnym razem będziemy mogli po prostu pobić nasz czas. No ale właśnie po to teraz gramy, żeby być lepszym na Summer Camp, co nie? To jest właśnie teraz ważne i więcej będziemy grali, i więcej będziemy trenować, to tym lepsi po prostu będziemy i tym lepiej się pokażemy na Summer Campie. No i być może wtedy wygramy z tymi influencerami, dlatego warto dołączać do gry Heleny już teraz. Link macie w opisie, a jak coś, to też możecie wpisać w wyszukiwarkę to, co wam się po prostu teraz wyświetla, czyli ta nazwa, i w ten sposób tą gierkę znajdziecie. Dobra, a ja mam teraz sto piętnaście sekund, bardzo długo, sto szesnaście sekund mi zajęło dojście do mety, tam jest trochę lipa. Słuchajcie, lecimy jeszcze raz i próbujemy pobić nasz rekord. Mam nadzieję, że teraz pójdzie lepiej. sto siedemnaście sekund było wcześniej, teraz mam nadzieję, że będzie minimum sto, w sensie tak max, max sto. No ale zobaczymy, co z tego będzie. Na razie mam pięćdziesiąt dziewięć sekund, więc to chyba ociupinkę lepiej niż było wcześniej, tak mi się wydaje. No ale zobaczymy, czy finalnie się okaże lepiej niż było wcześniej. Nie! Kuszę na tym poziomie już chyba trzeci raz, widzowie. Dobra, drugi, nie, no, drugi albo trzeci jakoś tak, w każdym razie nie potrafię tego przejść. No nie! <laughs> Cały czas na tych wiatrakach ginę. Nie, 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 no zaraz nie przejdę tego. W sensie będę miał dalej taki słaby czas. Nie, no jak to się dzieje? Ej, co jest? Bo ja chyba źle robię, że ja skaczę, ja to nie powinienem skakać. A, chyba teraz dopiero ogarnąłem, czekajcie, ale już na pewno nie pobiję rekordu. O, nie! <laughs> Znowu zginąłem, ja nie wiem, jak ja to zrobiłem wcześniej. Dobra, kończę właśnie ostatni etap i kończę go z czasem sto czterdzieści cztery sekundy. Było gorzej niż wcześniej, no masakra. Generalnie idzie mi dosyć słabo, więc nie wiem, być może brakuje mi energii czy coś. Ale widzicie, w lobby możemy zauważyć produkty Heleny, na przykład oranżada w saszetce, albo tutaj jest oranżada w puszce. A tak się składa, że mam sporo produktów Heleny w domu, także może dzięki temu pójdzie mi lepiej i to zadziała jak takie paliwo dla mnie. Także ja wybieram saszetkę ze strzelającą gumą balonową, ponieważ jest to nowość od Heleny. Jak wiecie, ja nie pokazuję zbytnio twarzy, ale będziecie mogli usłyszeć, jak ją otwieram, tam więc uwaga, otwieram. Dobra, otworzyłem, ale ładnie pachnie gumą balonową. Dobra, tam więc widzowie, ja sobie wsypuję tą oranżatkę do buzi. Wow, ale dobre. I to nawet strzela w buzi, więc nie to, że jest przepyszne, to jeszcze strzela. Także jeżeli jeszcze nie próbowaliście, to polecam sprawdzić, bo to jest totalny hit. Dobra, kupuję sobie w sklepie jakiegoś traila. Ognisty podmuch jest tutaj najdroższy, ale ten krzak szczęścia mi się bardziej chyba podoba. Więc zakładam tęczę szczęścia. Okej, patrzcie, jak to fajnie teraz wygląda. Słuchajcie, teraz jestem gotowy na maksa, żeby trenować, dlatego dołączam do obby. Akurat właśnie to trwa, dlatego ciśniemy. Mam sto osiemdziesiąt sześć sekund, żeby zrobić to obby. O nie, Mi właśnie tiry, dobra, dawaj, dawaj panie kierowco, bo ja jestem pełen energii. Sypałem sobie właśnie oranżatkę od Heleny o smaku gumy balonowej i ja teraz normalnie rozwalam tą grę. <laughs> Tylko żeby pan nie zawiódł, szybciej, szybciej, proszę przyspieszyć, gaz do dechy i jedziemy. Musimy dużo trenować przed Summer Campem, słuchajcie, żeby nam się udało pokonać któregoś z influencerów. Nie, trzy sekundy mam tylko na skończenie wyścigu, nie zdążę. Dobra, um, i tak mam trzecie miejsce, więc jak na to, że zacząłem chwilę przed końcem, to nie jest źle. Dobra, wsypię sobie resztkę oranżatki. Okej, i ciśniemy. Teraz spróbujemy pobić nasz rekord, czyli sto siedemnaście sekund. Wcześniej się nie udało, zobaczymy, czy się teraz uda, kiedy sobie wziąłem tego traila i wsypałem sobie oranżatkę Helenki. No zobaczymy, na razie to tutaj kierowca autobusu bardzo zawodzi, bo straciłem przez niego mnóstwo czasu. Ale dobra, nie załamujemy się, nie załamujemy się, ciśniemy dalej, tak? Ej, mam naprawdę dobry czas, bo jest osiemdziesiąt pięć sekund, a ja jestem właśnie na ostatnim poziomie, który jest dosyć ciężki, bo to są jakieś spadające piłki, dlatego muszę uważać, ale na pewno mi się chyba uda pobić rekord, słuchajcie. Dobra, pobiłem rekord o dziesięć sekund, więc uważam, że to jest sukces. O, jest teraz utrudnienie, czyli wyższa grawitacja. W sumie nie wiem, czy to jest utrudnienie, może to jest nawet ułatwienie, nie wiem, nie wiem. Ale wiem, że tym razem do buzi wlatuje barwiąca oranżada. Także ja biegnę, a w międzyczasie wlatuje do buzi. Okej, łomatko. Ja sobie nasypałem, a jakie dobre. Dobra, zaraz zobaczymy, czy mi pofarbuje język, słuchajcie. <laughs> Ej, co jest? Bez kitu. Mam w tym momencie niebieski język, nie pokażę wam tego widzowie, bo ja nie pokazuję twarzy, wiadomo. Ale przysięgam, mam niebieski język po tej oranżadzie. Ej, ale to jest śmieszne. Dobra, ta oranżada jest kozacka, naprawdę musicie ją sami spróbować i zobaczyć, jak wam pofarbuje język. Zobaczymy, czy dzięki tej oranżadce będę pierwszy w tym wyścigu. Tym razem nie jestem na prywatnym serwerze, więc to już nie jest takie oczywiste, że będę pierwszy. Chyba mam realną szansę wygrać ten wyścig. Jeżeli to się naprawdę uda i będę pierwszy, no to to będzie niesamowite. O, patrzcie, nawet są widzowie na tej grze. Jeszcze nie nagrałem z niej nigdy odcinka, a o, już tutaj są widzowie, to więc fajnie. Rywalizujemy też z widzami przy okazji i właśnie kończę, słuchajcie, jestem prawie przy mecie, teraz ogromna hulajnoga, nie! O, dobra, udało się i lecimy! Meta! Dobra, jestem pierwszy czy nie? Piszę tylko, że dotarłem na metę, ale czy jestem pierwszy, to się zaraz okaże, proszę państwa. O, jestem pierwszy! Let's go! Bardzo fajnie! Widzowie, no to ewidentnie oranżatka pomogła, teraz jestem prosem. Dobra, zagłosuję na modyfikator. Ślizgawka! To będzie fajne, proszę, ślizgawka. Nie, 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 niska grawitacja wygrywa, ślizgawka! <laughs> Dobra, mamy i chyba jest utrudnienie jako ślizgawka, więc spoko, to jest to, co chciałem. Jak widzicie, tutaj mapa cały czas jest na nowo generowana, w sensie ona się nie powtarza, tylko jest to po prostu w losowej kolejności zrobione i dzięki temu gra nie jest nudna, po prostu się to nie nudzi, no bo tak naprawdę mapa cały czas się zmienia, jest to naprawdę wyjątkowe. Dobra, widzowie, wygramy to, czy tego nie wygramy? Jak myślicie? Moim zdaniem wygramy to, ponieważ czuję moc, czuję power, let's go, panie kierowco ciężarówki, szybko, szybko, Gaz do dechy! Nie ma czasu do stracenia! La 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 la, lecimy! Dobra, teraz tutaj, pyk, pyk. Ej, dobra, pan ciężar, pan od ciężarówki chyba też czuje ten klimat. Chyba też sobie wziął oranżatkę Heleny, bo jedzie dzisiaj szybko, tak więc bardzo dobrze. Albo się napił właśnie takiej klasycznej oranżatki, jaka jest tutaj, patrzcie, w puszce. Ej, no właśnie. Może ja też się takiej napiję, ale to zaraz, bo widzę, że ktoś mnie tutaj przegonił, dlatego szybko, o nie. Muszę wyprzedzić tą dziewczynę, muszę być pierwszy. A, dziewczyno, czekaj, i tak wygram, słyszysz? To ja muszę być najlepszy na Summer Campie, to ja muszę wygrać z influencerami. <laughs> Dobra, dogoniłem ją, ale się ją wyprzedzę. Aj, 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 była pierwsza, ale naprawdę szliśmy łeb w łeb. Dobra, w takim razie ja jestem drugi, a teraz napijmy się klasycznej oranżady Heleny i dzięki temu myślę, że będzie się jeszcze lepiej grało. Dobra, i teraz lecimy na Summer Camp i spróbujemy pobić nasz rekord, czyli sto jedenaście sekund. Uwaga, otwieram puszkę. Cyk, dobra, pyk, proszę bardzo. Uwaga, piję. Mmm, słodziutka, pyszniutka. Proszę państwa, oranżatka Heleny i ciśniemy. Teraz będzie kolejny rekord. O nie, zablokowałem się, ale spokojnie, nic się nie stało. Nie, kierowca busa. Kierowca busa niestety nie ogarnął. Chyba się pan nie napił oranżatki, co? Widać, że się pan nie napił oranżatki, bo pan odjechał mi przed nosem. To nie było miłe, to nie było miłe, tak się nie współpracuje, no. Ty, co jest? Ile jest ludzi przede mną? A nie, chyba tylko jedna osoba, bo dwie jakoś tak. W każdym razie, o dobra, ta osoba zginęła, więc teraz jestem chyba na prowadzeniu, albo jestem drugi, nie wiem, nie wiem. To się zaraz okaże, ale wydaje mi się, że jestem pierwszy chyba, tam jest bardzo dobrze. A, uwaga na tą hulajnogę! Dobra, udało się, piję sobie oranżatkę. Dobra, napiłem się i ciśniemy dalej. A, słuchajcie, mam małą szansę, żeby pobić ten rekord, bo naprawdę tutaj zaważą sekundy. Jeżeli żadna piłka mnie nie strąci, to mi się uda. Tak, udało mi się! O sześć sekund, a więc bardzo dobrze, coraz lepiej jest po prostu. O, a zobaczcie, co jest w ogóle tutaj. Polub i dodaj grę do ulubionych, odbierz za darmo emotkę, sześćset dwadzieścia pięć końców i traila. Ej, dobra, to musimy to zrobić w takim razie. Odebrano, no i patrzcie, ja to mam, tam jest bardzo fajnie. Tylko gdzie ta emotka? Chyba w sklepie muszę ją odebrać. Emotki, o jest, załóż, super. Pyk, no i dobra, mam emotkę, naprawdę bardzo fajnie. Tak więc was też zachęcam, żebyście weszli sobie na tą grę i właśnie zostawili tutaj łapeczkę w górę, dali też faworytę i notify po prostu, to są bardzo ważne rzeczy. Dzięki temu będziecie mogli odebrać sobie też darmowe nagrody, tak jak właśnie ja, tam jest naprawdę spoko. Załóżmy sobie coś fajnego, o, hawajska <laughs> koszula, to będzie fajne, uwaga. Mam hawajską koszulę, no kurczę, wygląda naprawdę, jakbym był, słuchajcie, na wakacjach elegancki. Wezmę sobie też jakiś kapelusz, o, to będzie fajne, dobra, <laughs> pięknie, ale wyglądam, jaki ercie fajny. Dobra, zmienię sobie też traila na takiego, to będzie spoko i kupię sobie emotki gzi gzi, łom łom, korona obi i dobra, i wrrr, jeszcze sobie kupię, dobra. No widzowie, czy ja nie wyglądam teraz przepięknie? A, muszę założyć te emotki. Załóż, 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 dobra, wszystko jest, widzowie, patrzcie na to. Let's go, emotka króla, bo jestem królem na tej grze. Nie no, żartuję, bez przesady. Jeszcze nie jestem na topce, może mi się uda kiedyś. Zobaczymy, czy ja będę pierwszy na topce, czy wy. Zobaczymy, <laughs> komu się uda pierwszemu wbić na topkę. Pamiętajcie, żeby oprócz polubienia gry zaobserwować też Helenę na social mediach, to jest też akurat bardzo ważne. I właśnie w tym momencie robię swój rekord życia, zamierzam zejść poniżej setki, poniżej stu sekund, więc mam nadzieję, że mi się to uda. No z takim wyglądem to mi się to musi udać, tylko mi wąsa brakuje, bym wyglądał jak jakiś Meksykanin fajny. A!
Nie, ty, co? O nie, myślałem, że tutaj można po tej drodze chodzić, bo przez chwilę mnie nie tepnęło. Proszę państwa, osiemdziesiąt dwie sekundy i ostatni poziom. To jest naprawdę realne, żeby to się udało. Byle mi teraz żadna piłka nie dziabła i to naprawdę się może udać, proszę państwa. Poniżej setki, błagam. dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć i jestem! Udało się, widzicie widzowie? Dałem radę, no coś pięknego. Ja teraz jestem gotowy na Summer Camp. Mogę rywalizować z influencerami, słuchajcie, dwudziestego piątego lipca z KittyBellą, pierwszego sierpnia ze Smilexem, ósmego sierpnia z Szymkiem i czternastego sierpnia z Cebulsonem. Zapisujcie sobie daty i zobaczymy, komu pójdzie lepiej, słuchajcie. Pamiętajcie, że im więcej gracie teraz, tym większe macie szanse, że ich pokonacie. Zamiast wpadajcie do gry Heleny już dzisiaj. Link macie w opisie albo wpiszcie sobie w wyszukiwarkę, jak wolicie. Do jutra i pa pa!